Czas się zmienił na tyle, że już dzisiaj można śmielej mówić o godności, a mniej o trwodze i strachu. Niemniej ten problem pozostaje wciąż istotny. Myśmy mieli poczucie, że strach, obawy kierują w dużej części postępowaniem naszych współczesnych ludzi żyjących tutaj obok nas i że, i że ten strach równocześnie powoduje to, że ludzie wchodzą w układy, w rzeczywistość, w sytuacje, o których sami wiedzą, że, że są przeciwko nim, że są im wrogie. Myśmy starali się nie poddać się tej trwodze. Przyjęliśmy, że musimy robić zawsze tak, jak uważamy, nie licząc się z żadnymi ograniczeniami i walczyć po prostu o to, żeby nasze spektakle mogły przechodzić, nasze wypowiedzi mogły być y, słyszalne. Wydaje mi się, że, że to jest taki etyczny obowiązek, żeby znaleźć się po tej stronie godności przeciwko trwogom, które nas otaczają.
Spokojnie, nic się nie stało. Zbadamy, zbadamy.
Mój kochany, mój...
Pokaż języczek. Tętno prawidłowe. Kości w porządku. Świeża piżamka.
Kocham cię. No. Kocham.
Zaraz wszystko naprawimy.
Psy umierają. Bezdomne kundle. Przy drogach, po których ciągną zwycięskie orszaki. Obok ludzi, w których tętni wciąż testament pradawnej krwi. Zwyciężać, podbijać, panować, podlegać. Przy drogach do przecenionego nieba.
Czy bliższy wam jest patos czy groteska?
To trudno.